Dzieciak kontra kot. Kot haker.
Jej, całe miasto przyszło na casting do Wyśpiewaj drogę do gwiazd.
Bylibyśmy pierwsi, gdybyśmy na kogoś nie czekali.
Przez to, że moje ubrania poszarpał czyjś kot.
I co? Posiedź tutaj, panie kocie. Ja nie mogę tyle czekać. Jak mnie wpuścisz, to przez dwa tygodnie odrabiam za ciebie lekcję.
Trzy tygodnie.
Tydzień.
Stoi.
Życz mi szczęścia.
Powodzenia.
Ach, ku! Dziękuję, że życzysz mi powodzenia. Choć i bez tego dam radę.
Tak właściwie to mówiłem do mojej siostry.
Niesamowite, że przeszła nasza uwertura spod pachy.
To jest moja piosenka!
Następny!
Nie dowiecie się, co to talent, jak mi nie dacie...
Następny!
Przerwali mi!
O, kopnij ten kubeł jeszcze raz, to jest doskonałe!
Uuu, jestem w telewizji? Cześć! Udało się! Będę w programie Wyśpiewaj drogę do gwiazd! Wracajcie! Znowu kopię ten kubeł!
Ech, chyba wsadziła tam kolekcję cegieł.
Hej, a co ze mną?
Uspokój się, Mili, chodźmy do domu.
Dobrze. Wiesz co, Kup? Jak będę jutro śpiewała, to zadedykuję swoją piosenkę mojej największej sympatii, tobie. Prawda, że to będzie cudowne?
O, wiadomość dnia. Kup lubi Phoebe.
Ojejku, po tym programie wszyscy pomyślą, że lubię Phoebe. Kup, uspokój się. Nie mogę. Phoebe zadedykuje mi piosenkę na oczach całego świata.
Kup i Phoebe, zakochana para, słuchać!
Już nigdy nie będę mógł pokazać się ludziom na oczy. Phoebe, przestań!
Cześć, Kup! Będziesz mnie dzisiaj oglądał?
Wiesz, chciałbym tylko, że jadę na Antarktydę. Tam nie ma telewizji. Hm. Musisz się denerwować. To znaczy, co będzie, jak zafałszujesz czy coś takiego?
To niemożliwe, skoro ty jesteś moją sympatią. Pa, pa!
To koniec? Już po mnie!
Dlaczego nie chce odbierać? Za chwilę przegapimy występ.
Cześć, tato, telewizor się zepsuł? <laughs>
Zaraz coś z tym zrobię. Widziałem zapasowe części w piwnicy. Mmm. O, to może mi się przydać.
Trudno, Kup. Wszyscy i tak usłyszą, że Phoebe dedykuje ci tę piosenkę.
Patrzcie, nawet nie wiedziałem, że mam takie rzeczy na dole. Tylko nie wiem, gdzie to podłączyć. O, tu nie. O, o. I tu też nie.
Chodźmy, Kup, obejrzymy coś w moim pięćsetkanałowym płaskim telewizorze.
O,
To jest uniwersalny pilot. Hakuje wszystkie urządzenia elektroniczne, łamie ich kody i przejmuje kontrolę.
Już za chwilę zaczynamy program Wyśpiewaj drogę do gwiazd.
super! Przełącz kanał!
Już za chwilę zaczynamy program Wyśpiewaj drogę do gwiazd.
E, wybacz. Znowu. E, I tu też.
On jest wszędzie, to mój koniec!
Wyłączmy go. Pobawmy się moimi samochodzikami.
Kiedy to się zacznie, wszyscy w mieście, wszyscy na świecie pomyślą, że lubię Phoebe!
Chyba żebyśmy przerwali nadawanie.
Denis, jesteś geniuszem! Do wozu transmisyjnego! Chodźmy gdzieś wyżej!
Dlaczego moje zabawki dostały kota?
Jakby ktoś tym sterował.
O! Szybko! Pan kot! Pudło!
Co to za dźwięk?
Nie mów, że tego nie znasz. To proste, patrz.
Nie, ten dźwięk! O, to odkurzacz mojej mamy! Niech to zamknął i włączył alarm! O,
Trzymaj się!
Oglądajcie w domowym zaciszu, jak ludzie śpiewają w ich domowym zaciszu. Oto wyśpiewaj drogę do gwiazd. Pierwszy wystąpi André z Paryża.
Do, re, mi.
O, kolejne marzenia popłynęły w siną dal. Już za chwilę.
Mam tego dość. Jeśli chcemy obejrzeć występ Phoebe, to musimy coś wymyślić.
Po co?
Chodźmy, skarbie.
Szybciej, Denis! On tu zaraz będzie!
Chwileczkę, rozmiar koszul taty nie, urodziny mamy nie, a może...
A, za późno!
Szlaban murowany.
Trzeba tu posprzątać. Ole! Ja odwracam uwagę, ty odłączasz baterię.
Czemu ja? Eee... O! Mam ją! Jest!
Ciszej tam, łobuziaki! Oglądam, jak Phoebe bije tego Francuzika.
Ojejku!
Program się zaczął.
Nos mi się świeci. Puder!
Tam jest dom Phoebe
i pan kot.
Miau. Miau.
Miau.
Miau. Co on tam robi?
Za pomocą pilota wysyła sygnał przez antenę satelitarną.
O, o.
Ciekawe, co złego chce zrobić, używając tego pilota.
Teraz ważniejsze jest to, jak przerwać nadawanie programu.
Ha, wystarczy, że anteny przestaną odbierać sygnał. Moglibyśmy odbić ten sygnał, a potem skierować go z powrotem.
Świetnie, pokrzyżujemy plany pana kota. Ale jak to technicznie zrobić? <laughs> Dobre byłoby lustro, ale lepsza lustrzana kula. O, super.
Przenosimy się teraz do Bootsville, by poznać ostatnią uczestniczkę.
A, czy jaśnie? O, uszczypnijcie mnie! A, uszczypnijcie!
Wybacz!
Patrz! Uważaj! Ech, jedźmy! To już ostatnia antena.
Chyba nie chcesz zrobić tego, o czym myślę?
Całe Bootsville trzyma teraz kciuki za ostatnią uczestniczkę, Phoebe!
Zaśpiewam swoją piosenkę na cześć kogoś wyjątkowego.
Już!
Na imię ma i kocham go! Śpiewam dla mojego!
Doskonale, Phoebe! Ten ktoś to prawdziwy szczęściarz. Zaraz po przerwie.
Ten satelita z kołpaków zadziała jak trzeba.
Jest!
A zwycięzcą jest... Dzieciak w kąpieli! Gratulacje, Francuziku!
O, szkoda, Phoebe. Ha! U, u, spójrzcie, po występie w telewizji pan kot podskakuje z radości.